Gimnazjum. Młoda dziewczyna tak w okolicy dwunastu trzynastu lat idzie do sklepiku szkolnego i mówi tak. Dzień dobry, dzień dobry, poproszę Coca-Colę. Dziecko, co ci odbiło? Nie słyszałaś o nowej ustawie teraz? Nie ma już coli w sklepikach szkolnych, no niezdrowa jest. No to poproszę Mirindę. Dziecko, to chyba nie zrozumiałaś. Nie ma żadnych słodzonych napojów. Są tylko świeże soki i to jeszcze w małych kartonikach i to też nie wiadomo, czy nie będzie, bo przecież tam te cukry proste są. Cholera wie. Dobra, to ja nie chcę tego. Chipsy poproszę. Dziecko, chipsów też nie ma. Niezdrowe są. Sama sól, sam tłuszcz. W ogóle to jest jakaś masakra. Drożdżówki poproszę, takie z lukrem. Nie ma. Ten lukier to jest sam cukier. Nie ma, po prostu nie ma. Wy, wywalono razem, razem z pączkami z lukrem. To kanapkę chociażbym poprosiła, tak? No, kanapek też nie ma, bo się nie mogą zdecydować, czy, mm, czy masło i margaryna czasem nie są szkodliwe, bo wiesz, masło to sam tłuszcz, a znowu margaryna to są utwardzane tłuszcze roślinne, to jest świństwo, nie ma kanapek. O Boże, taką sałatkę poproszę. No słuchaj, dziecko, no nie ma, tak? No bo kapustę z kapusty białej nie ma, bo to podobno rasistowskie. Teraz Angela Merkel tak powiedziała, że wszystko co białe to rasistowskie. Z czerwonej też nie ma, bo się sanepid przypierdzielił do pestycydów, no a pekińskiej nie wolno używać z pobudek ideologicznych, tak? To co jest do jasnej cholery? Pigułki wczesnoporonne w promocji w paczkach podać?